Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Witam, witam. Piękne słońce, cudne słońce, naprawdę cudne. Ach, jak jest bosko, jak jest pięknie, kochani, wiosnę czuć. A dzisiaj zostałam poproszona o wyjaśnienie troszeczkę o szałwi, jak ją wyhodowałam, bo jest bardzo mała liczba osób, którym się udało wyhodować szałwię, zwłaszcza tutaj też u nas w Anglii. I tak na szybciutko naprawdę opowiem. To jest szałwia, którą ja Wam ostatnio pokazywałam. Ona nic się z nią nie stało podczas mrozów u nas, co jest w ogóle dla mnie niesamowite. No i tak, powiem Wam tak, próbowałam, co się nie udało, odłamać kawałek patyczka i włożyć, spróbować zrobić odnóżki, ale to się mi nie udało. Ale zacznę od tego. Zamówiłam nasionka. Zamówiłam ich chyba, nie wiem, może 3-4 razy zamawiałam z Kanady. I powiem Wam, że nasionek było chyba bodajże, żeby Was nie skłamać, bo to było jakieś 7 lat temu. 25 w środku. I wszystkie wysadziłam, te ziarenka. I z pierwszego nic mi nie wyrosło, nic się nie udało. Drugie się udało, ale niestety nic się nie przyjęło. One troszeczkę wyrosły, ale niestety nic więcej się, no po prostu umarły, o tak powiem, umarły. I później zrobiłam następne i dopiero z tej czwartej paczki zrobiłam tak, że włożyłam je do doniczki takiej kwadratowej i przykryłam ją, takie wiecie, jak jest inkubator dla roślinek, i tam je wysadziłam. I przez pierwsze, jak wyrosły mi małe takie pierwsze roślinki, to po prostu były przykryte, ja je trzymałam, nie za dużo je podlewałam, bo tak naprawdę, wiecie, skrapla się woda w środku, bo to jest taki plastik, który przykrywa to i ta woda się tam skrapla. I po prostu to tak trzymałam i tak delikatnie naprawdę sprawdzałam, czy nie jest za dużo wody, czy nie jest za sucho. I po prostu dbałam o nie, słuchajcie, jak o małe dziecko, jak po prostu dziecko, które się urodziło.
żeby coś z tego było. <clears throat> No i chyba, nie wiem ile miałam, bo słuchajcie, no nie pamiętam, nie będę was też kłamać, ale było na pewno dużo więcej tych roślinek i przeżyły cztery. Cztery mi przeżyły, udało mi się. No i potem jak już one troszeczkę były większe, troszeczkę większe, tak miały z parę centymetrów, to ja je po prostu przesadziłam już do doniczki. I znowu czasem je przykrywałam, czasem nie. I one były u mnie w konserwatory, czyli w takiej dobudówce, takiej szklanej jakby oranżeria. I tam sobie siedziały cały czas. Tam jest dużo słońca, tam jest bardzo ciepło, więc było im dobrze. No i one bardzo, bardzo pomału rosły. Bardzo pomału rosły. Także to trwało długo. To trwało 2 lata i ta roślinka miała może, ja nie wiem, z 8 centymetrów. Każda jedna. I ja je miałam w jednej doniczce wszystkie. I po prostu, <laughs> uwierzcie mi, ja po prostu do niej przychodziłam, ja tam listki obrywałam i tak dalej. Te listeczki to były, słuchajcie, te roślinki, wy tam możecie zobaczyć w tych poprzednich filmach, to było wszystko takie malutkie jak to. To było tylko takie, to nie rosło w ogóle więcej. To było tylko takie. No i ja myślałam, że po prostu no nie uda mi się więcej. I tak było przez bodajże 5 lat, prawie 5 lat trzymałam je tak w środku. No i w zeszłym roku, jak widzicie na tych moich poprzednich filmach, w zeszłym roku, nie wiem, tak po prostu dostałam taką, taki, no nie wiem, taką wiadomość, żebym zrobiła tak, wiadomość taką z wnętrza, tak? Intuicyjnie, żebym po prostu wysadziła ją na zewnątrz. No i ja tak zrobiłam. No i to, co widzieliście, co było, że liście to były większe niż moja dłoń. I to, co się po prostu działo tutaj z dnia na dzień z tą szałwią, to było niesamowite. Poczekajcie. I tak jak wam ostatnio... Rybki, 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 rybki. Rybki śpią. O, poczekajcie, pokażę wam moje kijanki. Nie wiem, czy będzie widać. Będzie widać? Będzie widać kijanki? Czy nie? Nie, bo światło trochę pada. Och, a one się wszystkie ruszają. Czekajcie. Czy ja mogę delikatnie włożyć rękę? O, jej, one się już... Spójrzcie, spójrzcie. Spójrzcie. Ja... Bosko. No jest ich dużo, bo jedna pani ma taki pąt też i przyniosłam całe wiadro, także jest ich tutaj bardzo dużo do samego dna. Takie wielkie, ogromne wiadro przyniosłam i po prostu je tu włożyłam. Dobra, ale to tak na marginesie, sorry. Ja tak, wiecie jak to ja, nie? Zawsze zmieniam temat. No dobra.
I pamiętacie, że tutaj ta szałwia to ona była taka wielka, taka ogromna dotąd. No ale niestety jak były mrozy, to ona po prostu, no, zrobiła się, po prostu spadła, tak? Też Wam nagrywałam w ostatnim odcinku. Potem przeczytałam, że trzeba ją przyciąć, więc ja ją przycięłam, ale mi się coś wydaje, że powinnam ją przyciąć jeszcze bardziej, chyba do momentu, gdzie jest, bo tutaj zobaczcie, tu już jest martwe, więc może ja ją, ja nie wiem, na razie może nie chcę ruszać, ale zobaczcie, jaki to jest korzeń tam. Także ona jest po prostu ogromna i ja wiem, że w tym roku to będzie naprawdę tutaj szał. W ogóle moje zioła to już widzę, że już się <laughs> zaczyna szał. Będę musiała chyba troszeczkę tutaj zrobić jej miejsca, bo chciałabym, żeby ona się jakoś rozrosła. Chciałabym, żeby ona po prostu poszła dalej. No i w przyszłym roku w ogóle planuję, to znaczy w tym roku, przepraszam, jak zaczną się mrozy, to ja będę chciała w tym roku ją przykryć, czyli zrobić takie z folii tutaj, żeby ten mróz ją tak za bardzo nie zaatakował. Ale ja wiem na pewno, że ona tam sobie żyje, tutaj jest, bo czuję, że wszystko jest ok, także podejrzewam, że ona wyrośnie, będziecie na pewno widzieć, bo będę Wam nagrywać. Zobaczymy, jak w tym roku będzie wyglądać. I tu jest kolejna. Ja je po prostu później z tego jednego rozsadziłam w trzy miejsca, czyli jedna w tej doniczce, co tam jest, tutaj, no i tam. I właśnie chciałabym, żeby ona się bardziej rozrosła, żebym ja mogła znowu następne korzenie i następne korzenie. No i co? I potem wiadomo, <laughs> już mam koleżanki, które bardzo by chciały wziąć sobie takie odnóżki. Więc jeżeli w tym roku się fajnie uda, że <clears throat> będą bardziej się to rozrośnie, to wtedy będę mogła coś pomyśleć, żeby dać w następne ręce, o, że tak powiem. Także no taka historia, no. Także no trwało to bardzo długo, to moje wyhodowanie tak naprawdę tej białej szałwi. I udało się. Powiem Wam tak, jeżeli mieszkacie w Anglii, nie kupujcie niczego stąd, bo to jest fake, po prostu fake. To jest nieprawdziwe, to jest wszystko oszustwo. Ja próbowałam i bardzo dużo osób po prostu pisało, że no nie ma tutaj w Anglii tak, <clears throat> żeby kupić i najlepiej po prostu, myślę, że gdziekolwiek byście nie mieszkali, to po prostu zamawiać sobie z Kanady. Nie jest to jakiś tam wielki koszt, ja chyba płaciłam, nie wiem, bodajże 10 funtów za te 25 nasionek. <clears throat> I słuchajcie, patrzcie też uważnie na opinie ludzi, jak kupujecie z jakiejkolwiek strony, czy z eBaya, czy z Amazona, patrzcie na opinie ludzi, czy to są prawdziwe nasiona, czy im cokolwiek wyrosło, bo to jest też bardzo ważne, bardzo dużo osób sprzedaje po prostu fejki. <clears throat> Ja w ogóle tak sobie pomyślałam, czy w sumie wiecie co, jak skończę nagrywać film, to popatrzę sobie, I może zamówię jeszcze więcej, spróbuję znowu wysadzić i może się uda, może do lata coś mi wyrośnie i wtedy rzucę to na dwór, no kurczę. Bo teraz przynajmniej wiem, że w doniczce nie rosną tak szybko i tak ładnie, jak zostają wrzucone do ziemi, nie? Oczywiście dużo kompostu, nawozu i tak więcej im nic nie dawałam. No ale mówię, jak trzymałam je w doniczce, to to było malusieńkie. Zresztą widzicie na tych pierwszych filmikach, bo ja tam bardzo dużo pokazuję, jak mówię o mojej angince, to tam jest bardzo dużo właśnie o szałwi. Ja pokazuję i możecie zobaczyć, jakie to było maciupcie i to takie było przez tyle lat, więc myślę, że bardzo dobrze zrobiłam, że dałam to do ziemi, no i bardzo jej się podoba i mam nadzieję, że będzie bardzo gorące lato i wyrośnie naprawdę coś niesamowitego. Na razie mam słoik pełen. O, zaraz Wam pokażę, poczekajcie. Więc <clears throat> ja mam na razie w tym momencie taki słoik mojej szałwi. Nie wiem, czy to jest widoczne. Każdy z tych liści, każdy z liści jest po prostu ogromny. Zaraz Wam pokażę. Och, matko, jaki zapach. No, te liście są naprawdę bardzo duże. Ale parę osób, które u mnie były i które palą też szałwię, jak otworzyłam im ten słoik i zapaliłam im moją szałwię, to powiedzieli, ja pierdzielę, to jest w ogóle całkowicie inne doznanie i całkowicie no, inna energia. Tak, oczywiście, że jest inna energia, dlatego że ja z moją szałwią rozmawiam. Tam była intencja w ogóle, jak ja ją sadziłam, jak ja przy niej chodziłam. Jest włożone po prostu bardzo dużo miłości, bardzo dużo fajnej energii. Ja się nie dziwię, <laughs> że jest inaczej, bo po prostu bardzo szanuję tą roślinę. I dbam o nią i z tego powodu no, ona się odwdzięcza w taki sam sposób, tak? Och, żebyście mogli poczuć ten zapach, jest po prostu boski. A później ja sobie zrywam te liście. One fajnie odpadają. Zazwyczaj z dołu tak obrywam im. Jak wiecie, jak jest ta duża roślina, ja po prostu z dołu je poobrywam, gdzie się da. Jak czuję, że nie da rady oderwać, to po prostu zostawiam. No i potem kładę w pudełku kartonowym na grzejnik i suszy mi się, no bo jak grzejnik wiadomo chodzi, to ona się tam suszy. Jak się już wysuszy ładnie na grzejniku, to potem mam, o, no i mam taki właśnie z tych wakacji, znaczy z poprzedniego roku, z sezonu mam tyle szałwi. O, także jest taki wielki, <laughs> ogromny słoik. No, na pewno mi starczy na bardzo, bardzo długo, bo no nie używa się też tego nie wiadomo ile, a pali się bardzo długo. Taki jeden listek to po prostu ło, pali się i pali, pali. Zaraz zapalę. W sumie, bo... Och, matko, żebyście mogli poczuć ten zapach. No to by było na tyle.
Tutaj moje <laughs> magiczne istoty <laughs> i magiczna fontanna. No, także co, pozdrawiam Was, kochani, pozdrawiam Was. Pamiętajcie, że jesteście szczęściarzami i pamiętajcie, że sami kreujecie swój świat <laughs> i że na pewno wszystko Wam się uda i że jesteście zajebiści. Do usłyszonka.